Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was u Cassie. Jesteśmy dalej z dzieciakami na studiach. No i w dzisiejszym odcinku wydaje mi się, że dzisiaj już będzie koniec pierwszego semestru, więc no, szybko leci, szybko leci, tak jest. Dni do końca semestru, no niby 6, no ale dobra, okej. Także zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się odcinek spodoba, zasubskrybujcie kanał, bo już jest naprawdę mini, mini brakuje do 4000, więc o, fajnie. Mam nadzieję, że może do końca miesiąca nam się uda. Może, może, może. <laughs> No ale dobra, słuchajcie. Dzisiaj będziemy dalej sobie tutaj pogrywać. Mam taki mini plan na ten odcinek, ale nic Wam nie zdradzam. Zobaczycie w trakcie. Jeżeli chodzi o naszych simów, to tutaj nasz, słuchajcie, Vincent wstał, chce siku i chce jeść i będzie jadł. I ma do szkoły za 7 godzin, ma na 15, a nasza Vivi za 24, za 6 godzin idzie na malarstwo cyfrowe i wirtualne pędzle. Mogłaby ona sobie ogarnąć tutaj jeszcze tą prezentację, to by ją sobie później, wiecie, od razu wygłosiła. Dobra, ale wiesz co, weź prysznic i właśnie poprawiaj i porządkuj, a później może właśnie ćwicz przedstawianie prezentacji. Pytał mnie się ktoś o to, jaki jest mod na krótsze studia, ten co ja mam na krótsze studia, więc pod ostatnim odcinkiem odpowiedziałam na taki komentarz i właśnie dodałam Wam linka do tego moda na krótsze studia, także ktoś jest zainteresowany, to Was tam odsyłam, słuchajcie. Dobra, Vincent, ty żeś sobie zeżar, ty jesteś sikający, to nic, to sobie zaraz zrobisz siku. O tak, on oddał pracę semestralną, właśnie, oddał pracę semestralną. I tak, jeżeli chodzi o koleżanki naszej Vivi, ja bym chciała, żeby ona z nimi się bardziej skumplowała, czyli z Brooke i z Miki. Właśnie dziewczyny, jak widzicie, przeszły małe metamorfozy, ponieważ no trochę je zrobiłam po swojemu, no i też jakby zrobiłam je młodymi dorosłymi, bo one jeszcze były ciągle, wiecie, nastolatkami. Dobra. Ty zjadł, zjadł. To sikać byś chciał, ale na razie twoja siostra, a już wyszła, no to akurat ty możesz sobie tutaj skorzystać. A chciałabym też, żeby dzisiaj na pewno się spotkał z Klarą nasz Vincent, więc no, ogólnie jest co robić. Chciałabym też, słuchajcie, bo oprócz dziewczyn ogarnęłam też trochę naszego Raula. On jest, wiecie, tym simem tam z tego wiejskiego życia. No i ja bym chciała, żeby tutaj nasza Vivian trochę z tym Raulem coś teges szmeges. On jest od niej starszy, bo jest od niej starszy. On już był młodym dorosłym chyba, jak do nas przychodził, jak oni byli nastolatkami. Ale to co? To co?
Nie szkodzi, nie szkodzi, także może udamy się tutaj z Raulem na jakieś spotkanie i z Vivi, no zobaczymy.
Wimpaloy Oxnord. Yerbic Zanta. Parsagop Quinn.
Zobaczymy, zobaczymy, co przyniesie los, słuchajcie.
Dulmic
Dobra, Vincent zaprosił sobie swoją Klarę, więc tutaj poprawimy jej humor, potrzymamy ją za ręce i weźmiemy sobie romantyczne, no nie, nie będziemy się oświadczać, ale pocałujemy się. Ty co robisz? Nalej wodę. Nalej wodę? Po co ci woda? Ty zaraz idziesz do szkoły, znaczy na zajęcia, moja droga. Tak, ona wygłosiła, słuchajcie, swoją semestralną pracę, którą sobie miała, tą prezentację, znaczy się. Dobra.
Hey, boo.
A wy co tam? Wiesz co, Vincent, ty to ogólnie to byś mógł się ubrać, tak jakby, wiesz, nikt by nie miał ci za złe, jakbyś tutaj na mnie świecił gołą klatą, tylko byś tutaj, wiesz, się ogarnął.
Barna.
Ty idziesz, nie wiem po co ty będziesz szła tu nalewać tę wodę. Oj, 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 ale może po prostu chce ci się pić po tej przemowie, prezentacji i tak dalej. Dobra, ty jesteś flirciarski. Flirciarski jesteś. Dobra, wiesz co, Vivi, powiedz im, że ty sobie idziesz już na zajęcia. Idź sobie tam i zaraz i tak będziesz szła. Czy już idziesz? Na zajęciach uniwersyteckich właśnie, więc pożegnaj się, powiedz fajnie, było cię widzieć, Klara, ale ja lecę na zajęcia. No i właśnie, ja myślę, że tu jest czas jest i pora, słuchajcie, na małe co nieco. <laughs> Na małe co nieco, słuchajcie, tutaj może pod prysznicem, bo nie masz, Vincent, swojego łóżka, że tak powiem. Ups, jednak <laughs> musieli skorzystać z łóżka, bo tutaj coś jest, blokuje chyba, coś blokuje przy tym prysznicu, także cóż, no cóż, no niestety tak wyszło. No i dobra, a w ogóle jest święto zbiorów dzisiaj, ja tego nie ogarnęłam tego, <laughs> więc no, właśnie nasza Vivi wyszła z pracy, z zajęć. Czekajcie, oddała też tę pracę. Na jutro ma za 5 dni, za 17 godzin, dopiero zaczęte, coś tam już odrabiała, no dobra. A wiesz co, weź może przyrządź właśnie, jako że jesteście tutaj, zrób kolację z indykiem tą z tofu, bo jesteś przyzwyczajona do tego, że raczej nie jadacie mięsa, no bo Cassie, wiecie, też nie jadła mięsa, nie jadła, nie je. Więc zrób taką kolację z tofu, może właśnie zjemy. Ale ty idź na zajęcia, wiesz, ty idź na zajęcia, a ty, wiesz co, jeszcze mogłabyś po prostu zaprosić swoje koleżanki. Ja ogólnie chyba zrobiłabym taką, może, nie, może grupę, wiecie o co chodzi, czekajcie, o, klub w sensie, no. A, tu był jakiś ten, a to jest ten klub, jak to, Cassie jeszcze przecież. A my sobie zrobimy taki jakiś, o, może taki o, paczka, albo <laughs> zrobimy sobie, słuchajcie, ekipa A, ekipa A, ekipa, dobra. Otwarty dla wszystkich, tylko na zaproszenie, siedziba klubu. Może zrobimy w sumie na razie żadne, nie będziemy jakiejś tam szczególnej siedziby robić. No i dodamy sobie, oczywiście nie mamę, nie tatę, dodamy Miki, dodamy, znaczy ciotkę może nie, dodamy Brooke, możemy dać Klarę, no i damy Raula, no i naszego brata, tak jakby Vincenta też wypadałoby dać. O, tak, jesteśmy, o akurat patrzcie, tyle osób.
Brooke i Klara są do siebie dość podobne. Może Brooke zmienimy jakiś kolor włosów czy coś, <laughs> bo tak patrzę, że podobne. Dobra, co my będziemy robić w tej sztuka i muzyka może bardziej? O, tak, moglibyśmy na czymś grać. Wtedy nasza... Już mi się mylają te imiona. Nasza Vivi będzie grała, słuchajcie, można tańczyć, o. Nasza Vivi będzie grała na instrumentach. Towarzyskie. Zachowuj się przyjaźnie i zróbmy jeszcze zachowuj się zabawnie może. No i dobra, i zróbmy tak. Ekipa, <laughs> tak jest, ekipa. Rozpocznij spotkanie, możecie sobie tutaj wszyscy przyjść do nas. Właśnie na indyka, którego tutaj robi, ale ty idź do zajęcia. No właśnie, gdzie ty jesteś? A, poszedłeś, no to dobra. Wiesz co, możesz tam się uczyć i w ogóle, ale rozmawiaj ze studentami, może kogoś poznasz? Co tutaj masz? Pierwsze barabara. Ulala, ulala, ulala. <laughs> No tak, mamuśka. No okej, no możemy pogadać. Przyszła tutaj już Brooke i Brooke sobie, słuchajcie, gra na instrumentach. Tu jest Miki, w ogóle nasza Klara, wiesz co, może byś się przebrała jakby, wiesz, trochę tak nie wypada w piżamie chodzić, nie oznaczenia, czekajcie, gdzie to jest? Zrobimy ci tak. O, MC Komar, garderoba, zmień strój. No i załóż sobie ten na przykład chociażby. Robimy indyka, słuchajcie, robimy indyka, więc tutaj sobie pojemy sobie, żartuj o politykach. Tylko jeszcze tak czekam bardziej, słuchajcie, na Raula, bardziej na Raula czekam, bo chciałabym tutaj z nim troszeczkę więcej porozmawiać dzisiaj i z Vivi. Więc mam nadzieję, słuchajcie, że przyjdzie, no, że przyjdzie. Dobra, indyk gotowy, tylko właśnie za bardzo my tutaj nie mamy, weź porcję razem, zjedzcie sobie, gdzie usiąść takiego jakiegoś stołu czy coś, no ale mamy tą wyspę, więc przy tej wyspie sobie wszyscy zjecie. Dobra, wiesz co, może ty zrób tą interakcję, weź porcję razem, a ty niekoniecznie. Dobra, także zażeramy, zażeramy. Kurczę, tylko ten Raul nie przyszedł, może po prostu nie mógł akurat dzisiaj przyjść, no ale to nic. To nic, to nic. Pogadajmy sobie o Brooke, o tostach z serem na przykład. Bierzcie dziewczynki jedzonko. Bierzcie, no patrzcie, one są podobne. One są podobne, co nie? Są podobne? No trochę może. No ale to nic. To nic, słuchajcie, to nic. Dobra, zjedzmy sobie, jedz mała. Czekajcie. Mamy za 15 godzin dopiero zaczęte, więc też jak zjesz sobie, zjadłaś? Jak zjesz sobie, to wiesz co, będziesz odrabiała lekcje, których jakby nie masz przy sobie, więc damy ci na komputerze, zrobisz. Uniwersytet, zadania na kursy, a pracę domową tylko można spisać. A gdzie są twoja praca domowa? Oni cały czas gdzieś te zeszyty, słuchajcie, zostawiają gdzieś w kącie, naprawdę już mnie to wkurza. Vincent, pożycz zeszyt siostrze.
Lami Noop.
Pożycz zeszyt. Niech ona odrobi. Czekajcie, jak to miała podstawy malowania, dobra. Odrób pracę domową razem?
Czekajcie, miało być podstawy... Ja już zapomniałam, co to miało być. Podstawy malowania. Ej, możemy razem odrobić, to odróbmy. Okej, może nam pomogą. <laughs> Miło, że zapytałaś, mamuśka, miło, że zapytałaś. No już przyjdź, no już jak musisz, to przyjdź, no. Jest i ona, jest i ona. Patrzę, że synowej tu się przygląda, ale no mamuśka, wiecie, jest zawsze w gotowości, ona zawsze... Zaręcz się z... <gasps> Co? O... Vincent! Halo, halo, co to, o co chodzi tutaj? Okej, dobra, trochę mnie zaskoczył teraz ten sim. Jakby, no, zaskoczył mnie troszeczkę, tak jest. No, okej. Jakby ktoś mówił, że Julian jakby z dziećmi się nie interesuje, to interesuje się. Tak, właśnie przylazł też. Tylko stoi przed drzwiami. Chodź, zaproś go, bo może mu głupio czy coś. Niech wejdzie ten tatusiek, niech zobaczy, niech też swój nos wetknie w sprawy naszych dzieci. Jakby oni są bardzo nadopiekuńczymi rodzicami. Oni po prostu... Ja to chciałam rzec, że Julian i jego przemiana materii, jakby starość, nie radość i popatrzcie, nabrał chłop już krągłości, kształtów, ale no jakby, jako że teraz jestem dyrektorem i w ogóle to już tak na WF-ie, wiecie, nie chodzi z dzieciakami i trochę mu brzuszek przybrał, także no, <laughs> ale to nic, to nic, to nic. Dobra, jest 21, także kończymy, słuchajcie, spotkanie. Niech sobie ludzie idą już do domów, a my się ogarniamy, bo jutro kolejne zajęcia przed nami. Ostatni dzień w sumie. Jakby Vivi już wstała, zrobiła śniadanie, Vincent właśnie się podnosi, też będzie jadł, bo idą dzisiaj oboje na zajęcia rano, no i też mają dzisiaj te egzaminy i tak dalej, więc zobaczymy, jak im pójdzie, tylko ty byś mogła pooglądać sobie telewizję, bo patrzę, że masz słabą zabawę, także żebyś troszeczkę chociaż ją podreperowała. W ogóle tutaj tych jest teraz dużo po wczorajszym święcie zbiorów krasnoludów, może postawimy ich po prostu w ogrodzie, o. O, i tyle. Niech sobie tutaj stoją. A, jeszcze jeden jest, dobra. Niech sobie stoją te ziomeczki. O, proszę bardzo, elegancko. Dobra. Mamy piątek, więc robimy imprezę. Jak co innego robić na studiach, słuchajcie, jak nie imprezę w piątek, więc Vincent będzie tutaj organizował. Dawaj, organizuj. Impreza z beczką. O, myślę, że to jest idealne. Zaraz kupimy beczkę. Jesteśmy tutaj gospodarzami. Oczywiście Miki, Raul, mam nadzieję, że przyjdzie. Tutaj Cassie, no to może niekoniecznie. Co ty, Cassie, w ogóle, co ty się ubrałaś? Że tak się zapytam, że się zapytam się. Możemy ciotkę Miję zaprosić, ona jeszcze młoda jest, słuchajcie. Klarę, Brooke, Miki. Jakaś Sandra, to możemy ją wziąć.
Ty jesteś młoda dorosła? Nie wiadomo. No dobra, też nie przesadzajmy. Miksolog nam nie jest potrzebny. Tak, o. Dobra, w sensie godzina chyba się wybrała, że już. 12:30 w piątek na imprezę, a czemu by nie? Dobra, kupimy, słuchajcie, beczkę. Dobra, mamy beczkę, mamy, słuchajcie, tutaj głośnik. Dobra, wiesz co, wymień beczkę, przymocuj kranik. O, przymocuj kranik, a ty już możesz nie grać. No, przymocuj kranik. A co ci tu nie pasi? Co, nie możesz tu A, może ty idziesz przymocować kranik? Klara? <laughs> Tak, dobra, Klara się tym zajęła, słuchajcie, Klara się tym zajęła. No i super. O! Ale chyba nie super do końca. <laughs> To może ty spróbuj, co? Aha, o, patrzcie, wszyscy poprzychodzili, super. No to jeszcze raz. O, teraz może ci się uda, może ci się uda. Dobra. O, pięknie. Pięknie, pięknie. Dobra, teraz możesz, słuchaj, wykonaj, weź kubek z sokiem. No to weź kubek z sokiem. Ty też chodź weź kubek z sokiem. Weź kubek. Dobra, o, pani, co się pani stało? Pani tak trochę, wie pani, tak trochę, może pani by coś ten, ubrała się jakby, nie wiem, tak jakby, O, może być. Dobra, czy jest nasz ten Raul? On chyba jakoś nas tutaj, jakby wiecie, jakby <laughs> nie chce mieć z nami żadnych kontaktów. Patrzę, że on cały czas tutaj nas omija szerokim łukiem, nie przychodzi na nasze imprezy i zaproszenia. Dobra, Tany, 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 słuchajcie, o tutaj patrzę, nasza Vivi tutaj rozmawia z tą Sandrą całą, ale chciałabym, żeby właśnie brali sok, bo mamy to zadanie główne, żeby ten sok wypić, co nie? Dobra, ty idź do toalety i potem jeszcze jakąś stójkę na beczce trzeba wykonać, więc może wykonasz stójkę na beczce, <laughs> albo może właśnie wykona stójkę na beczce nasza Vivi, co wy na to? Na przykład z Brooke, o, tutaj tego ten, bo potańczyli sobie trochę. O, proszę pani, pani jak tu się częstuje ładnie, cioteczka nasza. <laughs> Ona jest dorosła już, czy młoda dorosła? A, młoda dorosła ciągle, no okej. Okej, okej. No 17 imprezka tutaj się kręci, słuchajcie, zdobyto odczucie. O, proszę, z Brooke. No i dobra. Wypijcie sobie potem tą stójkę na beczce, fajnie by było, żebyście zrobiły dziewczynki, dziewczyneczki z Brooke. Może, no. Kurde, oni nie chcą zrobić tej stójki na beczce, słuchajcie. Nie wiem dlaczego. No ale dobra, to w takim razie poopowiadaj dowcipy, wiesz, bo tutaj też jest taka ten, zabawny, żartuj o politykach. I właśnie mecz jest. Mecze, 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 więc może byśmy się wybrali, słuchajcie, na mecz. Może byśmy się wybrali na jakiś mecz, bo jak w sumie ta impreza jakby się kończy.
O, no zdobyty medal brązowy. No dobra, może być. Naprawdę muszę już iść, no to idźcie. Tutaj mi patrzę, że Vivi coś robi do jedzenia. No ale dobra, może byśmy się wybrali na ten mecz. Czekajcie. A, bo my tutaj, no dobra. Myślałam, że my jesteśmy blisko tych meczy. Odbywają się w każdy piątek o 18 na arenie. Mecze piłki nożnej odbywają się w każdy piątek na arenie Instytutu Foxbury. No dobra, może się, słuchajcie, w takim razie wybierzemy na taki mecz. Dobra, idziemy na mecz. Idziemy na mecz, idziemy na Foxbury. Tam nie będziemy się rozdzielać, słuchajcie. No halo, czemu nie możemy pójść? Udaj się na mecz. Aha, no to ty też tak się udaj. No. Co prawda swojej tutaj konkurencyjnej uczelni, no ale to nic. Tutaj w ogóle jest ten instytut właśnie cały Foxbury, który ja sobie podstawiłam pod inny. My tutaj nawet nie byliśmy ani nic, żeby przyjść sobie się pouczyć, czy zjeść, czy cokolwiek, bo tutaj pamiętajcie, mamy stołówkę, mamy tego sokponga, tutaj mamy jakiś zestaw karaoke, takie miejsce do odpoczynku, tu komputery, tutaj jakieś, wiecie, do nauki miejsce, tutaj patrzę, rower jakiś stoi. Także tutaj jest tak fajnie to zrobione, na pewno fajniej niż to jest, wiecie, w oryginale. No ale dobra, idziemy na mecz, a tutaj patrzę, że jest jakiś ten wydarzenie. A też jest beczka soku, no dobra. Idziemy na mecz. A po meczu na imprezkę, słuchajcie, do tutaj tego jakiegoś klubu, chociaż tutaj nie ma co potańczyć, tylko tak jest takie miejsce, ale patrzcie, w końcu z nami się udał Raul. Wyszedł z nami, więc tutaj pogadamy z nim, znaczy no Vivi z nim tutaj przeproś, za co, no ale dobra, nieważne. A jesteś głodni, więc tutaj możemy sobie zamówić jedzenie właśnie tu. Może jakąś rybę z frytkami sobie zamów. No ty też jesteś głodna, więc wiesz co, więc też sobie zamówisz jakieś jedzenie, na przykład jakąś pitę z humusem. Tutaj coś nam się podświetlało, ale chyba nie. No to jest jako spotkanie, no to dobrze, no to niech będzie jako spotkanie. Za co ten Raul na nas się gniewa ogólnie? Miałam wrażenie, że on jest takim dość ciężkim simem, żeby się z nim dogadać. No ale dobra. Weźmiesz jedzenie, to sobie tutaj z nim pogadasz. Ja bym chciała, żebyście właśnie się bardziej tutaj zakumplowali. Dobra, zjedz sobie, jesz sobie, Vincent, jesz sobie. No dobra. Także po meczu wybraliśmy się na drink. O, patrzcie, tutaj robot pracuje, na drinka. Z ziomeczkami, że tak powiem. <laughs> Z ziomeczkami na drinka. No ale w sumie spoko, taki piąteczek studencki. Studencki piąteczek. Dobra, gdzie jest ten Raul? Czy on już poszedł? Czy on już się był i się zmył? Czekajcie. Takie mam wrażenie, że był i się zmył. Czy gdzieś go widzicie? No mówię wam, on jest taki dziwny, dość podejrzany. <laughs> Dziwny, podejrzany, no nie ma go, nie widać, no dobra. Nieważne, no trudno, no cóż. Dobra, możemy sobie wziąć drineczka. Przyrządź drinka, zatrudnij obsługę. Nie, tutaj są zamów drinka dla grupy. O, co byśmy mogli tutaj, jakąś słodką pikanterię. Dawaj, zamawiaj drina. Niech każdy się poczęstuje. Może nie jest to zbyt fajne ujęcie, ale moi drodzy, muszę wam coś powiedzieć.
A więc słuchajcie, kolejne pokolenie is coming, a więc tak dokładnie nasza, słuchajcie, <laughs> Klara jest w ciąży. Tak jest, może dlatego wynika to, z tego wynika chęć zaręczyn przez Vincenta. Ona mu to, wydaje mi się, powiedziała w trakcie właśnie imprezy, gdzie wyskoczyło, że chce się z nią zaręczyć Vincent. Wypadek po prostu się zdarza, wypadki chodzą po ludziach. Jak widzicie, tutaj Klara mieszka z siostrą w bardzo ładnym domku, właśnie jak to miastko się nazywa? Oaza Spokoju? Czy jakoś tak? Jest tu nawet domek przystosowany już dla dziecka, bo mamy tutaj pokój dla dziecka, mamy jakieś tutaj rzeczy dla dziecka, mamy basen. Ogólnie domek jest bardzo ładny, ale jak wiecie, nasza rozgrywka, czyli rozgrywka z naszym Vincentem miała rozgrywać się w Evergreen Harbor i też tam chciałabym, żeby jednak oni zamieszkali. Tak jakby Vincent jeszcze nie powiedział o tym nikomu, za bardzo nie wie, jak to zrobić. Także ona w ogóle jest wewnętrzny spokój, ma aspiracje, więc no słuchajcie, trzeba będzie coś i tak z tym zrobić. To jest jej, tak mam, siostra, tak? Siostra, siostra. Tak, to jest jej siostra. A tu jakieś było, rodzice byli. No, która jest od niej starsza, ona w ogóle pracuje, patrzcie sobie, gdzieś tutaj pracuje, gdzie ona sobie pracuje. A nigdzie nie pracuje, ale jakby przyszła z pracy, więc no nie wiem, nieważne, także no, trzeba coś z tym podziałać. Nie wiem jeszcze za bardzo co. Czy Vincent przerwie studia i po prostu zamieszkają w tym Evergreen Harbor, coś tam wynajmą, może te mieszkania, co tam są, a z czasem się przeprowadzą do jakiegoś większego domu. Co na to Cassie i Julian, czy pomogą, czy powiedzą, że w takim razie, słuchajcie, musicie sobie radzić sami i teraz musicie wziąć odpowiedzialność. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Vincentowi w każdym razie został jeszcze jeden rok studiów, tak jakby. No ale czy on będzie miał teraz na to czas i głowę, żeby właśnie studiować przy małym dziecku? Jak wiecie, Klara jeszcze nie zaczęła studiów, to może i dobrze, <laughs> bo ona chyba nigdzie nie pracuje obecnie, no nie. Także no, będzie myślę, że ciekawie. Także będzie ciekawie. Nadchodzi nowe pokolenie, <laughs> słuchajcie, pierwszy potomek nowego pokolenia. Zobaczymy, co to z tego będzie, jak to się dalej rozwinie, potoczy, jak zachowają się rodzice, jak zachowa się Vincent, jaką podejmie decyzję, co będzie robił dalej. Także no. Dzięki Wam serdeczne za oglądanie tego odcinka. Łapka w górę, jak Wam się podobało, subskrybujcie kanał, no i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!